Imperium Aleksandra Wielkiego. Historia. Zacznijmy od ojca Aleksandra Wielkiego, czyli Filipa II i jego wielkich planów. Po tym, gdy doszło do odparcia ataków ze strony Persów w V wieku przed naszą erą, greckie polis niejako wróciły do toczenia walk o dominację w całym świecie greckim. Tutaj tymi głównymi rywalami była Sparta i Ateny. Ale te długotrwałe konflikty, które doprowadziły do osłabienia i Sparty, i Aten, zostały wykorzystane przez Filipa II, czyli władcę Macedonii, państwa leżącego na północ od Grecji. To właśnie gdy panował Filip II w IV wieku przed naszą erą, Macedonia stała się bardzo silnym państwem z bardzo liczną i silną armią. I dzięki właśnie tej armii oraz dyplomacji, odpowiedniej polityce, Filip II zdołał podporządkować pozostałe greckie miasta państwa. Władca i król Macedonii, Filip II, planował po tym zjednoczeniu pod swoimi rządami Greków podbić, zaatakować Persję. Oczywiście głosił on, że jest to zemsta za perskie najazdy na Grecję. Oczywiście powód był też troszkę inny. Należy pamiętać, że te wschodnie państwa, państwa leżące na wschód od Grecji, były bardzo bogate. I chociaż teren Imperium Perskiego był olbrzymi, to należy pamiętać, że to państwo, to imperium było tworzone przez wiele narodów, wiele wcześniej samodzielnych państw i właśnie Filip II upatrywał w tym szansę, że potem, gdy te greckie wojska wkroczą na teren Persji, rozpoczną się bunty przeciwko Persom, co ułatwi zdobycie, podbicie tego imperium. Ale nagła śmierć Filipa II spowodowała, że nie mógł on zrealizować własnych planów. Tylko że jego syn, dzisiejszy bohater Aleksander Macedoński, postanowił, że to właśnie on zrealizuje te plany ojca i w roku 334 przed naszą erą armia, która składała się z Greków i Macedończyków, wyruszyła przeciwko Persji. Przeprawili się oni przez cieśninę oddzielającą Europę od Azji i w bitwie nad rzeką Granik wspólne siły macedońsko-greckie pod przywództwem Aleksandra Macedońskiego pokonały armię perską. Po tym zwycięstwie Aleksander Macedoński zaczął opanowywać Azję Mniejszą, czyli tereny obecnej Turcji. Kolejną dużą bitwą, w której Aleksander Macedoński pokonał armię dowodzoną przez władcę Imperium Perskiego, króla Dariusza III, była bitwa pod Issos w 333 roku przed naszą erą. Tutaj armia, którą dowodził Dariusz III, pomimo tego, że posiadała znaczną przewagę liczebną, poniosła gigantyczną klęskę.
I Aleksander Macedoński mógł kontynuować swoje podboje i ruszyć dalej. Zajmował coraz to kolejne kraje wschodu: Syrię, Fenicję, Palestynę i Egipt. W większości tych regionów, tych obszarów, ludność witała Aleksandra jako wyzwoliciela, wyzwoliciela spod perskiej władzy. Król perski, który był wystraszony tym, jak duże sukcesy odnoszą Grecy, zaproponował pokój. Zgodził się nawet oddać Aleksandrowi połowę swojego państwa, ale oczywiście Aleksander Macedoński odrzucił tą propozycję. Na czele swoich wojsk wkroczył do Babilonii, a do rozstrzygającej bitwy tych zmagań doszło pod Gaugamelą w 331 roku przed naszą erą. W czasie po tej przegranej bitwie Dariusz III, władca Persów, musiał ratować się ucieczką, ale został wkrótce zamordowany przez jednego ze swoich doradców. W ten sposób doszło do upadku perskiego imperium. Aleksander okrzyknięty został przez swoich żołnierzy królem Azji i posuwał się dalej, zdobywając coraz to kolejne terytoria należące do niedawna do Imperium Perskiego. I są to tereny dzisiejszego Iranu i Afganistanu. W 327 roku przed naszą erą Aleksander dotarł do Indii nad rzekę Indus. Tutaj mieszkańcy Indii stawiali zaciekły opór. Do tego bardzo ciężkie warunki klimatyczne, ulewne deszcze spowodowały, że żołnierze Aleksandra Wielkiego już byli zniechęceni, już nie chcieli dalej walczyć. Chcieli powrotu do ojczyzny, chcieli ucieszyć się tymi zdobyczami. I Aleksander Macedoński został zmuszony do odwrotu. Pomimo tego, że nie udało mu się podbić Indii, to te zdobycze były gigantyczne. W ciągu kilku lat zdobył Babilonię, Egipt, Persję. Niestety dla Aleksandra nie cieszył się on długo swoim zwycięstwem, ponieważ podczas gdy był w Babilonie w 323 roku przed naszą erą, zachorował i umarł. Jego imperium zostało podzielone na kilka państw rządzących przez greckich zdobywców, a w następnych latach, w kolejnych stuleciach Aleksander Macedoński uzyskał przydomek Wielki. Ale te podboje to nie tylko utworzenie nowych państw, upadek Imperium Perskiego, to też wiele innych efektów, innych skutków. Ponieważ Grecy, którzy osiedlali się w tych krajach podbitych przez Aleksandra, budowali tam teatry, świątynie, stadiony, takie same jak w Helladzie, jak w Grecji. Zaczęli zakładać nowe miasta, w tym to bardzo znane Aleksandria, które zostało nazwane na cześć Aleksandra Wielkiego. To właśnie tam powstała największa biblioteka Największa biblioteka starożytnego świata. Do tego mocno upowszechnił się język grecki. Był to język nie tylko zdobywców, on stał się też językiem międzynarodowym, którym posługiwali się przedstawiciele przeróżnych narodów, ludów, żeby się ze sobą komunikować. Ale to też grecki styl życia, czyli helenizacja. Wiele z tych podbitych narodów, wiele z tych państw, które powstały, które, można powiedzieć, zostały utworzone, zaczęło podlegać procesom hellenizacji, czyli procesom przejmowania tej sztuki, kultury ze stron Hellenów. Ale Grecy również interesowali się tym, co spotykali. Na przykład te osiągnięcia Babilończyków, takie jak astronomia, matematyka, czy też architektura i sztuka pochodząca ze wschodu, to też zaczęło wpływać na Greków. Ta kultura grecka również pod wpływem tych kultur wschodnich się zmieniała. Rzeźby przedstawiały wydarzenia bardziej dynamiczne, pokazujące postacie w ruchu. Architektura, sztuka też stawała się bardziej ozdobna, troszkę inna. I to połączenie kultury greckiej i kultury krajów wschodu nazywamy kulturą hellenistyczną. Tutaj to panowanie Greków nad wschodnimi państwami trwało około 300 lat i zostało zakończone dopiero przez rzymskie podboje. Więc ludy, które zostały podbite przez Greków, korzystały z dorobków kultury greckiej, ale też Grecy, ich kultura, ich sztuka korzystała z tych kultur wschodnich. Podsumujmy. W IV wieku przed naszą erą Filip II, który był władcą królem Macedonii, podbił prawie całą Grecję. Po jego nagłej śmierci władcą Macedonii i Grecji został Aleksander Wielki, który poprowadził swoją armię, żeby podbić Imperium Perskie. W czasie tej wyprawy Aleksander wraz z swoimi siłami odniósł wiele zwycięstw nad Persami, między innymi były to bitwy pod Issos i Gaugamelą. Aleksandrowi udało się podbić Persję, Egipt i Babilonię. Na tych podbitych terenach Aleksander stworzył jedno z największych imperiów w dziejach, które sięgało od Macedonii po Indus. Skutkiem tych podbojów, skutkiem podbojów Aleksandra Wielkiego było powstanie kultury hellenistycznej, która łączyła kulturę grecką i wpływy kultur wschodnich. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.